Uczyć o powięzi, o tym, czym jest powięź, dlatego że jest to organ, który prawie dwa kilogramy waży w naszym organizmie, ale nikt się o tym nie uczy. Tak samo jak nikt się nie uczy o limfie. I um, jest to bardzo ważny organ, jeżeli chodzi o nasz ruch. Na przykład, jeżeli ktoś z Was cierpi na chroniczny ból, przypuśćmy ból pleców, ból barku, ból bioder, ból nogi, jednej strony szczególnie, prawda? Jednej nogi, jednego biodra po, po prawej czy po lewej. E, może to być związane właśnie z powięzią. I czym jest ta powięź? To jest tak jakby trójwymiarowa sieć albo siatka tkanki łącznej, która rozciąga się po całym Twoim organizmie. Tutaj widzimy na tym wideo i zaraz puszczę, że stoi kobieta, która będzie demonstrować tą powieź, powięź dla nas, żebyśmy sobie mogli łatwiej wyobrazić, co to jest, czyli ten człowiek, który ma na sobie ten kostium z powięzi, prawda? Jest to tak jakby utkana taka sieć na nim i tak wygląda właściwie nasza powięź. Jest wiele różnych wymiarów tej powięzi w naszym organizmie. Można powiedzieć, że to jest druga skóra, bo jest powięź, ona się dzieli na przykład na układ podskórny, prawda, która jest zlokalizowana w skórze. W naszej skórze jest zlokalizowana powięź, powięź, prawda? Następnie, już Wam dalej mówię, sekunda, jest też część powięzi, która jest mięśniowo-powięziowa, tak jakby mięśniowa. Możecie sobie to wyobrazić, na przykład jak macie pierś z kurczaka czy kawałek mięsa, który ma na sobie taką białą powłokę, prawda? To jest powięź, to samo jest u nas. Czyli nie tylko mamy to w skórze, ale mamy te, to też na naszych mięśniach, prawda? E, Mamy też układ trzewny, który jest w tej powięzi, bo ta powięź wspiera narządy wewnętrzne, prawda? I oczywiście układ oponowy, czyli ten bardzo ważny, bo to jest otoczenie centralnego i obwodowego układu nerwowego, prawda? Też jest w powięzi. I jakie są funkcje? Funkcje tej powięzi, można powiedzieć, że ta powięź odpowiada za kształtowanie całego naszego ciała, utrzymanie nas przede wszystkim w pozycji pionowej. Nasze narządy, mięśnie, skóra i naczynia krwionośne wymagają y, tej powięzi, tej warstwy, prawda? Po to, żeby ten układ nasz mięśniowo-szkieletowy mógł trzymać pozycję. A więc ona to jest główny, główna rzecz, to jest trzymanie tego ciała w całości, prawda? To trzyma twoje ciało. I tutaj zaraz y, do, zobaczymy, y, w jaki sposób y, ona nam tłumaczy, że na przykład jeżeli masz ból z prawej strony, przypuśćmy z przodu na nodze, to mo- albo z tyłu, to może być to spowodowane problemem powięzi, na przykład z drugiej strony w, w okolicy brzucha, czy w okolicy taj, talii. I ona zademonstruje teraz, jeżeli twoja powięź mm, dobrze funkcjonuje, tak jak teraz, i y, ona poprosi, żeby on się poruszył, prawda? Wszystko się dobrze rusza, może podnieść do góry ręce. Y, ta powięź trzyma twoje ciało, ale nic się z tym nie dzieje, nie ma żadnych restrykcji. Natomiast jeżeli nie dbamy o nią, i zaraz powiem dlaczego może się stać taka restrykcja właśnie w ten sposób. Jeżeli my mamy coś takiego u siebie, a to się bardzo często zdarza w chronicznym bólu z powięzią, to teraz czy on może łatwo się poruszać? Czy on może na przykład się skręcić? Absolutnie nie. I widzimy tu, na czym to polega. Dlatego to wideo chciałam Wam pokazać, bo można to sobie wyobrazić. Więc jeżeli na przykład Wy macie coś takiego, że Wy się nie możecie ruszyć po, po jakiejś stronie, prawda? Ten ból jest wszędzie, po prostu no, nie można ani się zgiąć, ani nie można wejść do wanny, przypuśćmy, albo ani nie można ukucnąć. Czy wszyscy z Was w wieku ponad sześćdziesiąt sześćdziesiąt pięć lat możecie ukucnąć i wstać od razu, prawda? Na przykład podnieść coś z podłogi kucając i wstać. Yy, czy macie restrykcję ruchu? Bo tutaj jest ona właśnie pokazana na tym wideo, że ten człowiek w tym momencie z taką restrykcją powięzi, zaraz powiem w jaki sposób to zadbać i w jaki sposób przywrócić ruchliwość tej powięzi, absolutnie nie może się podnieść, yy, skręcić. Nie może też rąk podnieść, czyli problem przy okolicy prawego biodra z powięzią powoduje to, że on nie może do góry podnieść rąk, prawda? Dlatego e, łatwo tutaj sobie wyobrazić, jeżeli jest coś takiego, szczególnie chronicznego, po prostu będzie miał problemy z prawym ramieniem, prawda? Będzie go bolał bark, będzie go bolała szyja, może dostać nawet migren, ok? Um, bardzo mało o powięzi się mówi. Masz rację, Urszula, ok? Mało osób wie. Nie wiem, dlaczego ludzie nie wiedzą o powięzi, skoro ona dwa kilogramy waży i jest twoim narządem, który ma funkcję, prawda? To jest niesamowite, tak samo jak limfa. O tym się nie uczy w szkole żaden lekarz, o limfie ani o powięzi. Absolutnie nie. Tak jakby tego nie było w ogóle. Okay? Tak jakby to nie istniało. A to jest mm, bardzo ważne, dlatego że w bardzo łatwy sposób, i zaraz powiem w jaki, możesz z chronicznego bólu, który masz dziesięć lat, się wydostać, okay? Nie jedząc przeciwbólowe środki. Chroniczny ból mięśniowo-ruchowy albo restrykcje jakieś, to nie jest niedobór środka na ból, okay? To nie, przez to, przez to tego musisz podłoże zaadresować. I tym podłożem bardzo często właśnie jest restrykcja yy, tej tkanki łącznej, prawda?
Bo ta powięź utrzymuje nasz cały układ mięśniowo-szkieletowy i utrzymuje naszą pozycję, prawda? Więc to jest jej funkcja, prawda? Nie tylko to, ona ma też dużo innych funkcji, ona mm, ułatwia pracę mięśni na przykład, umożliwia przesuwanie się mięśni po sobie, bo, bo te mięśnie, prawda, ruszają się, jest bardzo dużo różnych mięśni, które się ruszają. Także jeżeli naprawimy tą powięź, to wtedy łatwo jest nam się ruszać i nie ma żadnych restrykcji, prawda? Ale w momencie, kiedy jest ta restrykcja, to niestety nie jest to możliwe. Jeszcze raz powrócę i zobaczymy um, tutaj na tym wideo, w jaki sposób ona to demonstruje. Restrykcja z prawej strony powięzi będzie wpływała na możliwość podniesienia twoich ramion, na możliwość poniesie, podniesienia twojej nogi, na addukcję nogi, na abdukcję nogi, prawda? Nie będziesz mógł rozszerzyć nóg, na przykład wejść do wanny prawą nogą, tylko dlatego, że y, ta powięź y, źle funkcjonuje, czyli na przykład y, główną przyczyną jest niedobór krzemu, okay? Bo powięź y, to jest kolagen, który składa się przede wszystkim krzem i witamina C. Jeżeli będziesz miał niedobór krzemu, niedobór witaminy C, to oczywiście y, dojdzie do tego, prawda? I oczywiście można ruchowo y, przywrócić funkcję powięzi poprzez stosowanie masażu powięzi, prawda? Fascial massage, fascia. Plantar fasciitis, na przykład zapalenie powięzi stopy, które doprowadza do powstania um, heel spur. E, to jest, um, jak się mówi, z piętą. Um, zapomniałam, jak się po polsku mówi heel spur, ok? To jest wtedy, kiedy y, pociąga twoja powięź podeszwy kawałek kości od kości pięty, prawda? I powstaje, ym, no powiedzcie mi, jak się nazywa. Powstaje, nie można chodzić wtedy, prawda? Bo to tak strasznie boli napięcie, że to jest coś okropnego, prawda? Zaraz mi się to przypomni, jak to się, <laughs> jak to się nazywa. Także yy, fajnie tutaj jest zobaczyć na tym wideo, w jaki sposób ta powięź jest właśnie taką siecią, siatką, ostroga, ostroga piętowa, dziękuję Urszula. Więc ostroga piętowa jest spowodowana przede wszystkim pociągnięciem, prawda, powięzi stopy, a to spowodowane jest pociągnięciem powięzi, zapaleniem powięzi stopy, spowodowane jest pociągnięciem i e, złą funkcją, może być to stan zapalny, może być to na przykład e, z chroniczna taka skamienia, nie skamieniałość, ale chroniczna niemożność elastyczności tej powięzi ze względu na brak, brak krzemu albo brak witaminy C w diecie, prawda? Albo złą przyswajalność, prawda? I um, jeżeli mamy przy Achillesie, przy ścięgnie Achillesa, to to powoduje y, dalej y, niemożność, złą funkcję powięzi stopy i to spowoduje właśnie tą ostrogę piętową, prawda? Więc manualnie robiąc masaż powięzi, na przykład jeżeli masz chroniczny ból pleców, to może być to spowodowane złą funkcją powięzi, na przykład style, tylna część uda, albo na przykład powięzi na niektórych mięśniach jamy brzusznej, prawda? Od tego cię bolą plecy. Więc to, to nie jest, to nie jest od pleców, bo ty musisz najpierw wyeliminować, czy to jest twój kręgosłup, czy nie. Jeżeli nie jest kręgosłup, to jest na sto procent powięź, ok? Jeżeli zrobisz pięć albo dziesięć masaży powięzi u kogoś, kto jest specjalistą, prawda? I jeżeli będziesz przyjmował krzem, i zaraz pokażę Wam, gdzie jest najlepszy krzem na świecie, jest krzem koloidalny firmy e, Tachyon Technologies, ok? On jest dostępny e, na Detox Polska. Witamina C musi być przyswajalna z roślin, musi być to dobre, pełne spektrum witaminy C, nie ascorbic acid, ok? I wtedy dopiero będziesz mógł tą powieść, powięź swoją wyleczyć, więc manualna presja plus suplementacja tymi składnikami, cegiełkami budowy kolagenu, więc na przykład peptydy kolagenowe, ok? To dużo tego, peptydy kolagenowe, krzem, kwas hialuronowy, witamina C. Z tego jest zbudowana twoja powięź, powięź, prawda? Jakie jeszcze funkcje ma ta powięź? Przede wszystkim amortyzacja uderzeń. Jeżeli to na przykład upadniesz, na przykład w przypadku siniaków, prawda? Ona tworzy warstwę, która nie pozwala na przekierowanie tych substancji na inne obszary, więc ten y, siniak się y, nie rozlewa dalej, prawda? Y, oczywiście ona podpiera i y, działa dobrze na zawieszenie, tak jakby i wsparcie struktur ciała i twoich narządów, prawda? I jest elastyczna, czyli dzięki elastyczności powięzi i temu, że obejmuje wszystkie ona struktury, zapewnia ona wsparcie i równowagę w postawie. Jeszcze raz tutaj yy, przytoczę to, w jaki sposób Można się ruszać, jak powięź dobrze funkcjonuje i tutaj to widzimy. Natomiast jak będzie restrykcja powięzi, możemy sobie to w ten sposób wyobrazić. Jeżeli masz restrykcję powięzi na przykład w okolicach prawego y, boku, tutaj, tak jak ona to robi, prawda, to dochodzi do czegoś takiego. Postawa jest zła. On się na prawo przekręca, prawda? Jego prawe biodro się zdeterioruje. Będzie miał złe biodro. Będą chcieli mu wymienić biodro, to jest od powięzi. Prawe, bo po jakimś czasie ta prawa noga będzie miała o wiele większy, nie może się skręcić. Prawy bark będzie mu źle działał. Prawa strona szyi, prawda? Yy, będzie mu źle działała. Kolano prawe. Prawa ostroga piętowa się zrobi przy czymś takim, po jakimś czasie, ok? Widzicie, nie może podnieść nawet rąk do góry. Więc to jest właśnie powięź, prawda? Poza tym układ powięziowy źródłem, jest źródłem dużej części naczyń włosowatych odpowiedzialnych za odżywianie otaczających tkanek. Więc jeżeli ty masz źle funkcjonującą powięź i coś takiego, to te tkanki nie będą odżywione, prawda? Powięź utrzymuje też i pomaga w procesie pocenia się i utrzymania temperatury ciała. Jej wspomaga układ odpornościowy, ponieważ ma, zawiera komórki odpornościowe, prawda? No przede wszystkim chroni narządy i chroni mięśnie, dlatego że ona działa jako taka pierwsza bariera przed uderzeniami, jakiś taki amortyzator, żeby ta woda dostała się do naszych tkanek. <clears throat> Prawda? Ym, co jeszcze? Jak jest brak takiej na przykład ym, elastyczności tej powięzi, to no, konsekwencje mogą być takie, że dla naszych mięśni, dla naszych narządów też, prawda? Może i na pewno ma to wpływ na krążenie, naczynia krwionośne, a więc komunikacja, przywracanie, yy, dodawanie tlenu, prawda? Komunikacja, krążenie krwi, yy, dystrybucja yy, wszystkich składników odżywczych po całym organizmie, prawda? No, oczywiście można na poziomie mięśni rozpoznać problem powięzi, ponieważ ból yy, zmniejsza się wraz z ruchem, co nie ma miejsca w przypadku urazów mięśni, prawda? Jak to chronić i jak odzyskać ten ruch powięzi, żeby ona była dobrze funkcjonująca? Jeszcze raz ona tutaj pokazuje. Dla tych z Państwa, którzy dopiero teraz się <clears throat> przyłączyli do nas. Przepraszam, coś mi wpadło Yy, więc, yy, jak już powiedziałam, istotne bardzo jest utrzymanie nawodnienia. Yy, jeżeli na przykład pomyślimy, że ta powięź to jest gąbka, duża gąbka, oczywisty, oczywiście zrozumiemy, że im więcej będziemy nawodnieni, tym większą elastyczność ona będzie miała. Dlatego w przypadku kontuzji to jest bardzo ważne, prawda? <clears throat> A więc ćwiczenia też wzmagają elastyczność, oczywiście, aby uniknąć tej sztywności, prawda? Yy, ćwiczenia siłowe są bardzo dobre, także trzeba je włączyć do swojego programu. Yy, poza tym rozciąganie, sesja rozciągania co dzień bardzo ważna. I <clears throat> oczywiście krzem, yy, cegiełki do budowy kolagenu, bo ta powięź jest yy, białkiem kolagenowym, waży dwa kilo nasza powięź w naszym organizmie. I oczywiście należy to uzupełnić, prawda? C, krzem, E, kwas hialuronowy, prawda? Także co ja polecam na, jako krzem, piszecie sobie tutaj krzem na Detox Polska i wyskoczy Wam krzem sylika, którego się bierze tylko bardzo mało, bardzo mało naprawdę, on starcza na bardzo długo. Dosłownie kilka kropli, zaczyna się od kilka kropli. Jest to niesamowity żel krzemowy, który jest, pochodzi z kryształków kwarcu i oczywiście też nie tylko wpływa na powięź naszą, ale też na zdrowie układu krwionośnego, wpływa dobrze, chroni cię przed pięć G i E M F, prawda? Także korzyści są niesamowite tego krzemu, także zapraszam, żeby o nim poczytać. Ale powięź to jest naprawdę taki organ, o który trzeba dbać. Prawda? Ja biorę ten krzem, biorę kilka kropli rano, kilka kropli wieczorem, dlatego że po prostu to, to nie tylko chodzi o powięź, ale krzem jest bardzo ważny na dużo różnych innych funkcji organizmu i proszę o nim przeczytać. Witamina C, krzem, peptydy kolagenowe. Zadbajmy o swoją powięź, naprawdę, bo ona jest omijana wszędzie, na studiach i wszędzie jest omijana, tak samo jak jest omijany system y, limfy, prawda, o którym nikt nic nie mówi. Żegnam się, na razie.